Proszę Państwa, to jest mapa radarowa Polski I M G W, to jest pogodynka kropka p l. Proszę bardzo, mamy nareszcie porządną burzę. Widać olbrzymi, olbrzymią komórkę w tym miejscu tutaj. Łowicz. No w tej chwili się właśnie zaczyna e, obfity deszcz. Idzie front burzowy. Tak to wygląda w, na mapie. Teraz pokażę jeszcze jedną mapę, e, która pokaże wyładowania atmosferyczne. Właśnie to jest ta mapa. Widać bardzo dużo wyładowań chmurowych, doziemnych też ponad trzysta i widać, że tu akurat w okolicach Łowicza jest, jest duża ilość burzy. Tak to wyglądało na mapach. Teraz pokażę, jak to jest w rzeczywistości. Proszę zobaczyć, jak, jaki deszcz. Zaczyna się wiatr. Nareszcie mamy porządną ulewę od wielu, wielu dni. Że już dawno takiej ulewy nie było w Łowiczu. Ostatnio była, owszem, ale krótko trwała. Proszę zobaczyć. Ale burza. Ale leje. No to jest burza z prawdziwego zdarzenia, proszę Państwa. Bardzo zacina, bardzo leje.